To się zaczęło. Co ty
Gościu, ja się czuję teraz, czuję się troszeczkę jak... A ta skąd to ma? Hey, where did you buy that? Where did you get it from? Mia nie, Mia. Is your name Mia?
No.
Oh, sorry. Oh, fuck. O nie, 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 czekaj. Dobra, uciekam stąd.
You bitch.
I don't understand.
You bitch.
A, back. Back, yes, back. To what? Sorry for...
Na tej mapce widać, że idzie do ciebie streamer jakiś, Niedługo kolizja, uważaj.
Hey, sorry. Sorry, Ronaldo or Messi? Ronaldo. Si! Si! Okay, what I wanted to say is that I'm really family friendly streamer.
Family friendly?
Poczekaj, już się ładuję i powiem tak, obczajała mnie dziewczyna, gdy byłem w supermarkecie, obczajała mnie laseczka, ale ja powiedziałem, nie podbijam, nie podbijam, niech ona się postara. No i ona się nie postarała i do niczego nie doszło między nami. Dobra, podłączę wam do...
How do you say I love you in Polish?
A?
How do you say I love you in Polish?
Jestem debilem.
Jestem debilem.
<laughs> Can I take a picture of you?
Yeah, sure. Okay. If you're gonna say Ed Sheeran, I'm gonna slap you.
Wait.
Oh, you like it?
Okay, thank you very much.
Yeah, I'm Ed Sheeran. Yeah.
Czy kto to kurwa jest?
Thank you. Thank you for being
Thank you. Dobra, kto to jest teraz pytanie? <laughs> Nie wiem, nie wiem, ale poprawiłem mu dzień. <laughs> Jest streamer in Poland i ja tak...
A ty tak, no ja będę walczył z Konopskim.
Franciszku, o tych streamerach ze Szwecji. Cosinus ścina kącika.
Dobra, nie.
Wracamy, dobra.
Dobra, będziemy za 15 minut, idę zrobić zdjęcie na Instagrama z Nervarienem. Na razie. Hello, do you know where the food is here? Like a restaurant? England for sure. No?
We all speak very good English here.
But yeah, but you're too old to have good English. I mean, no, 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 it was... No, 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 because ma... No i widzisz. No, sorry, naprawdę. Really sorry. No, really sorry.
Panowie.
O kurwa. Przepraszam. Ej, to jest przez fazę?
Wejdźmy do kogoś na chatę tak po prostu.
Ale nie, my chodzimy na after party.
Chcecie iść do hotelu na górę?
Znaczy nie wiem, czy jest after party, ale idziemy tam.
Ej, problem jest, bo są Polacy i my nie chcemy ich chyba streamować. It's the party. Ah. Do you know where I can eat somewhere here, like?
LeBron Jam.
Young Leosia.
O, Young Leosia. <gasps> Young Leosia, ja chcę zdjęcie!
Hey, sorry, is this Young Leosia?
Young Leosia.
No. Ah, no, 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 sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Gołębie.
Ty, jakbym Young Leosia spotkał, od razu biorę selfie.
Ej, gołąb to jest PJ?
A wyjebane mam.
PJ?
Gołąb jest pigeon. Pigeon albo dove. Albo dove jak jest.
PJ, PJ. A propos jarania, jeszcze nie jarałem, znaczy jarałem, ale jeszcze nie jarałem, znaczy jarałem, ale chodzi mi o to, że jeszcze nie jarałem tak naprawdę statystycznie, bo chodzi mi o to, że jarałem, ale nie jarałem, bo po... A, to skąd ty masz to coś, to? <laughs> Dobra, dzięki. O kurwa, o nie. Dobra, on jeszcze Twitcha nie ogarniał, to on pomyślał, że ma do... Sorry, I'm from Twitch, okay?
Franie.
<laughs> What <laughs> I have to perfume for $50. Perfume. But how much is perfume making own perfume? How much is in Egypt? No siema. <laughs> Tego typu.
Tak ty, bo ona z siłowni dopiero wraca.
Ona jest taka cudowna.
Z siłowni.
Excuse me, can we meet today? Kurwa, oplałem mnie. Dobra, jest git, jest git. Bywało gorzej.